Tak się upodobał.
No.
Witamy Was. W końcu pierwszy luty. Sezon na pstrąga się zaczął. No i my też tak, to akurat weekend jest pierwszy, drugi to jest sobota, niedziela. No i my też żeśmy bardzo długo.
Długo oczekiwana wyprawa.
Pogoda miała być zła, nawet jest tak dosyć fajnie.
A całkiem jest fajnie.
To dosyć nawet fajnie i wczoraj było, i dzisiaj jest dosyć też przyjemnie.
Bo łapię już drugi dzień.
Tak, to jest weekendowe łowienie. Fajnie było.
No fajnie było. <laughs>
<laughs> Różnych przygód mieliśmy sporo, nie wszystko, nie wszystko pokażemy, ale ryby też były.
Tak.
Także nie zanudzając, yy, zapraszamy na, na filmik, tak.
Zapraszamy do oglądania. No.
I do zobaczenia niebawem.
Coś tam się wydarzyło w każdym razie.
Oczywiście.
Nie, nie było...
Złamana noga, ręka, głowa uszkodzona.
No nie, już nie, już, już nie podkolorowuj, nie podkolorowuj.
Zakopane auto. Takie tam. Dobra.
Było jak było.
Zapraszamy na film.
Tak jest.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Jest.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Wychodził mi do jednego streamera, najpierw do blaszki,
But I don't wanna jinx it, baby.
a teraz tak uderzył w końcu innego streamerka. Fajnie, zdrowuś.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
I o to chodzi. Jeszcze pokażę na jakiego streamera. Zrobiłem sobie takie nowe streamery. On jest teraz już mokry, tak powiem. Na takiego streamera przegubowca. Bardzo fajnie to chodzi. Mam nadzieję, że przyniesie jakiś większy skutek jeszcze. Że jeszcze dzisiaj się połapie. Oby tak dalej.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling
W jedynym słusznym kolorze
some kind of butterfly.
miedzi. Jak to nie ma miedzi, to jest gorzej.
Me midnight. You whip up my
Jest! O kurde, spadł mi.
Don't leave me dry.
Wow! Była fajna rybka, też taka około trzydziestu pięciu, sześciu. No ale to już jest rybka fajna.
Rain.
O, robcią.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Robcia ma swojego pierwszego. Maluch, maluch. Jest to jest. Ryba zaliczona pierwsza sezonu.
Reklama z wdziękami.
Tak jest. Ze trzydzieści ma?
Nie wiem, chyba.
Pod trzydzieści.
Ale jest.
Mnie też się tam zawinął.
Ty, ale co, już nie powtórzył?
Nie. Hop. I już jest. Pierwszy. I o to chodzi. Pierwsze koty za płoty, kurde. Prawda? Przygasło trochę. Gorąco troszkę.
No bo zimno, no bo drzewo jest lekko wilgotne pewnie i zimno i mokre.
Zimno, mokre.
A zaraz się rozkręcę. <laughs> Jednak chyba ci...
Jest. Pstrążelek. Chodź tu, chodź. Zakręcił się najpierw, a później już uderzył. O kurde. Chodź. Ale go podniósł. Jest małek nie wziął. No i się znalazł taki kolejny parę. Wczoraj mam, ale dobra, mam nadzieję, że jakaś rybka. To jest Robert. Też strągi ściągnął. No fajny, fajny. No taki, no jak na rozpoczęcie, dobre rybki. Czy wiadomo, że się chciało rekordy łowić. Też na dzigulca? <laughs> Nie, wszedł. Też na dzigulca? Pokaż. Sięgnij. Może w śniegu gdzieś. Buzi. Ślicznie. No.
Patyka, pchnij go. A gdzie? On chce tutaj pod patyki. Jest. Trafiłem. Stój. Zebrał tamtkę, zebrał. A to taka rybka. Około trzydziestu centymetrów. Mam go. Próbować większego. Jest. Trzymaj. Jest kolejny. Rybka. Zakręciła się. Stój, stój, stój. Taki z trzydzieści pięć. Taki z trzydzieści pięć. Tak myślałem, że tutaj może być. Można liczyć na rybkę. Taka rybeczka. No, już się wypiął nawet. No i mam rybkę. Taką trzydzieści siedem. A o to chodzi w tym wszystkim, żeby złowić i wypuścić. Także wypuszczamy. Do zobaczenia następnym razem. A gdzieś ty? No. Chciał na, na ląd, na brzeg chciał wyjść. No i można powiedzieć, że Weekend na otwarcie sezonu minął, choć jest południe, to chyba koło pierwszej godziny, ale wystarczy tego dwudniowego spaceru nad wodą. Myślę, że pogoda dopisała, parę brań było, fajne rybki miałem uderzenia, ale nie trafiły mi. Dwie fajne rybki teraz niebawem, niedawno, znaczy się jakieś półtorej godziny temu. No ale cóż, też muszą mieć szansę, ale ja przyjdę po nie, bo to nie ze mną te numery Brunner. Także dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Może nie będzie to prędko, bo idę do szpitalka na troszeczkę, na zabieg jeden, ale myślę, że szybko z tego wyjdę i będę mógł sobie iść na rybki. Także do zobaczenia już niebawem. Pozdrowionka.